Hello there, chyba ci się nie uda tego naprawić. <laughs> E, Sceny. Czekać, zobaczcie, jak to działa. Scena dwa, scena jeden. Nie wiem, prawie ta seria efekt wyskoczy, ale nie ogarniam. Co nie? Eee. Przejdź do góry. Gdzieś do dołu. Nie wiem. Coś tu odwaliłam, ale nie wiem, jak to było. Nie, co ja robię? Jak to było? O, dobra. Zadziałało. Po prostu tyle.